Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z filmem nieco innym niż zwykle, nieco bardziej luźniejszym, myślę, że można powiedzieć pogadankowym i zobaczymy, jak dobrze mnie znacie. Jakiś czas temu zapytałam się Was na Instagramie o założenie na mój temat i dostałam kilka naprawdę ciekawych założeń. A dzisiaj się z nimi wszystkimi zmierzę. Tak więc myślę, że już bez zbędnego przedłużania po prostu zaczynajmy. Będę zerkać w telefon, bo mam tutaj wszystkie założenia, a więc przejdźmy do pierwszego. Masz 25 lat. Mam 25 lat. I wiecie co? Jest to bardzo dziwny wiek. Z jednej strony człowiek myśli o dzieciach i o kredycie, a z drugiej strony ma playlistę High School Musical na telefonie. Dorosłość. Jesteś lekkoduchem, który budzi się rano i myśli, a może dzisiaj nad morze. I jedziesz. Nigdy w życiu. Ja jestem osobą, która budzi się rano i myśli, czy dzisiaj zdążę zrobić wszystko, co sobie zaplanowałam. To nie tak, że w ogóle nie podejmuję spontanicznych decyzji, ale robię to naprawdę rzadko. Lubię organizację, lubię wypełniać sobie dane cele na dzień. No i jestem, myślę, że daleko mi do lekkoducha. Przejdźmy do kolejnego założenia. Nie pracujesz, tylko czytasz książki i nagrywasz filmiki. Chciałabym. Ale nie jest to prawda. Pracuję. Pracuję na etacie, pracuję 8 godzin dziennie i oprócz tego czytam i nagrywam filmiki. Masz super siostrę. Mam super siostrę. I na 100% na pewno nie jest to założenie mojej siostry. Ona by w życiu sama o sobie tak nie powiedziała. Ale mam super siostrę. Naprawdę mam super siostrę. Czytasz tylko romanse. Uwielbiam romanse. I czytam bardzo dużo romansów. Ale nie czytam tylko romansów. Chociaż nie ukrywam, że jest to mój ulubiony gatunek. I oprócz romansów lubię romantazy. Okej, widzę skąd może się brać to założenie, ale nie jest to prawda, bo staram się często wychodzić ze swojej strefy komfortu i sięgać po inne książki, inne gatunki. Ale rzeczywiście romanse trafiają w moje ręce najczęściej. A jeśli nie romanse, to romantazy. Ja po prostu lubię ten wątek romantyczny, okej? Lubię wątek romantyczny w książkach i nie ukrywam tego, ale nie czytam tylko romansów. Chociaż w większości tak. Przejdźmy dalej. Masz więcej zdjęć książek niż siebie w telefonie.
No mam. Mam więcej zdjęć książek i mam więcej zdjęć kotów. Nie mam swoich zdjęć. Praktycznie w ogóle. Chyba że jest zdjęć z książką. Wtedy tych mam całkiem sporo. Ale tak, to jest prawdziwe założenie. Mam więcej zdjęć książek niż siebie w telefonie. Ale więcej niż książek mam kotów. Chyba tak. Chyba tak by to wyglądało. Jesteś bardzo zorganizowana. No i to jest prawdziwe założenie. Jestem zorganizowana, daleko mi do lekkoducha i uwielbiam organizację. Uwielbiam wykreślać kolejne rzeczy z listy do zrobienia. Naprawdę nic nie sprawia mi takiej satysfakcji jak wypełnienie listy na dany dzień. Czy to zdrowe? Mam wątpliwości, ale mnie cieszy. Przejdźmy dalej. Masz wiele innych hobby poza czytaniem, ale nie masz kiedy ich realizować. Prawdę mówiąc, nie. Lubię biegać, lubię czytać i lubię łączyć te dwie rzeczy, więc biegam i słucham audiobooków. Nie jest to prawdziwe założenie, bo ja nie uważam, żebym miała jakieś jeszcze hobby inne poza sportem i czytaniem. Jakoś też nie szczególnie ciągnie mnie, żeby to odkrywać. W sensie lubię nowe aktywności, lubię sprawdzać nowe rzeczy, ale nie jestem taką osobą, która, wiecie, jednego dnia będzie rysować, drugiego dnia będzie tańczyć, a trzeciego... W ogóle nie umiem rysować i tańczyć. Nawet w ogóle nie wiem, skąd się wzięły te przykłady w mojej głowie. Uwielbiam czytać, poświęcam się temu w 100%. Uwielbiam działalność w mediach. Uwielbiam się dzielić swoją miłością do książek, więc temu też poświęcam ogromną ilość czasu. I lubię aktywność fizyczną. Lubię biegać, ale tak jak mówiłam, lubię też to wszystko ze sobą łączyć, więc zdarza się tak, że słucham audiobooku biegając. Poświęcam się <laughs> swojemu hobby w 100%. Nie potrzebuję innych. Jesteś sportowym świrem. W całym swoim życiu tyle nie przebiegnę, co ty w miesiąc. Może i jestem, ciężko powiedzieć. I wiem, skąd się wziął ten drugi fragment tego zdania, czyli że nie przebiegnę tyle, ile ty w miesiąc, ponieważ chwaliłam się jakiś czas wcześniej, że w marcu przebiegłam 150 km prawie. Ale to był jednorazowy wyczyn. Jestem z niego niesamowicie dumna. Przygotowywałam się do Runmageddona. Runmageddonu.
Przygotowywałam się do biegu i rzeczywiście biegałam dużo, biegałam często, prawie codziennie i wyszło mi 150 km w marcu, czym się pochwaliłam. I stąd jest to założenie. Jestem sportowym świrem, ale oprócz tego jestem bardzo zorganizowana, więc kiedy zaplanuję sobie, że muszę iść pobiegać, to po prostu zrobię i nie potrzebuję dodatkowej motywacji. Naprawdę. Dziwne. Ale właśnie sobie to uświadomiłam, że jakoś specjalnie nie muszę się motywować, żeby iść pobiegać, po prostu tak mi to już weszło w nawyk, więc jeśli na tym polega bycie sportowym świrem, to ja. Przejdźmy dalej. Jesteś osobą niezdecydowaną. Jakbyś mogła, to byś robiła 1000 rzeczy naraz. No i nie. Nie jest to prawdziwe założenie. Ja wiem, czego chcę. Poświęcam się tej jednej rzeczy w 100% i tak to wygląda w moim przypadku. Nie robiłabym 1000 rzeczy jednocześnie. Chyba że spojrzymy na to z innej perspektywy, ponieważ na przykład w mediach społecznościowych lubię robić 1000 rzeczy jednocześnie i dlatego posiadam Instagrama, BookToka, BookTube'a i jeszcze jakby pojawią się nowe aplikacje, to na pewno mnie też tam to znajdziecie, bo po prostu to lubię. <laughs> Ale więc jak widzicie w tych książkowych rejonach rzeczywiście mogłabym robić 1000 rzeczy i też mogłabym na przykład czytać 10 książek jednocześnie, ale tak poza tym to nie, mam wyznaczone cele i po prostu je realizuję. Jesteś perfekcjonistką. Nie wiem, mam swoje standardy, ale nie jestem też typem osoby, która poświęci 3 godziny na znalezienie idealnej czcionki. Good enough. Mi starczy good enough. Więc to chyba nie jest prawdziwe założenie. Przejdźmy dalej. Masz rozpisane cele życiowe na najbliższe 5 lat. Może i mam, ale zmieniają się mniej więcej co 3 miesiące, więc mam takie ogólne cele, wiecie, że chciałabym coś osiągnąć, być w jakimś etapie swojego życia, ale nie są ściśle sprecyzowane i zmieniają się cały czas, tak więc nie jest to do końca prawdziwe założenie, chociaż ziarenko prawdy w nim jest. Przejdźmy dalej. Lubisz biegać? Chyba już o tym mówiłam. Lubię. I w ogóle bardzo dużo pojawiało się takich pytań. Chyba właśnie najwięcej założeń to było lubisz biegać. Masz więcej niż jednego książkowego męża. Tak, i wszyscy są okej z tą sytuacją.
Lubisz gofry? No lubię gofry, ale żebym tak pałała do nich jakąś szczególną miłością, to raczej nie. Jeśli jestem gdzieś i jest ta budka, gdzie sprzedają gofry i lody, rozumiecie. Lody. Jestem psychofanką lodów, mogłabym lody jeść na śniadanie, obiad i kolację. Z goframi tak nie mam, chociaż bardzo lubię, więc okej, to jest prawdziwe założenie, lubię gofry. A jak już przy temacie jedzenia jesteśmy, to nie lubisz pierogów z owocami. Uwielbiam pierogi z owocami. Naprawdę kocham pierogi z owocami. Nie lubię pierogów ruskich i żadnych innych w sumie. To nie tak, że nie lubię, bo zjem, ale pierogi z owocami. Tak, <laughs> uwielbiam pierogi z owocami. To jest fałszywe założenie. Zjadłam pierogi z owocami. Zjadłam. Przejdźmy dalej, bo zgłodniałam. W twojej torbie zawsze jest książka. No jest. Zawsze, wszędzie ze sobą noszę książki. Mimo że noszę też telefon, gdzie mam dostęp do chociażby Empik Go, to zawsze mam przy sobie też książkę. Nigdy nie wiesz, kiedy najdzie ci ochota na czytanie. Ja biorę pod uwagę, że może to się stać w każdym momencie, więc zawsze mam ze sobą książkę. Tak już jest. Lepiej ci się myśli z muzyką w tle. Myśli tak. Uwielbiam słuchać muzyki i lubię mieć ją w tle, kiedy robię cokolwiek, ale utrudnia mi skupienie. To znaczy, nie jestem w stanie czytać i słuchać muzyki, tak więc muzyka do czegokolwiek innego uwielbiam. Oczywiście zawsze słucham i lepiej mi się z nią myśli, ale nie jestem w stanie na przykład czytać i słuchać muzyki. I to już ostatnie założenie, tak więc szczerze nie wiem, co napisać, ale wyglądasz jak księżniczka Disneya z wielką biblioteczką. Mam wielką biblioteczkę, ale czy czuję się jak księżniczka Disneya? Nie, ale to bardzo miłe, że tak wygląda. Rozumiem też, że to jest w ogóle zasługa mojej biblioteczki, z której jestem niesamowicie dumna i uwielbiam ją. Dobra. To już tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli macie jeszcze jakieś ciekawe założenia, koniecznie napiszcie je w komentarzu. A ja za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.